Pani minister kultury i nauki powiedziała, że Auschwitz bu- budowali polscy naziści. Potem powiedziała, że to jest przejęzyczenie. Pani Nowacka, bo nie będę mówił pani minister, bo obraża pani ministrów po prostu. To nie było przejęzyczenie. Przejęzyczył to się Kowalewski w śniada- przy śniadaniu z żoną. Natomiast pani powiedziała po prostu to, co myśli. Jestem tego zdania, że po prostu wy tam, gdzieś w głowie, nie macie zielonego pojęcia o tym, że Polska była jedynym krajem w Europie, który nie kolaborował z Niemcami. Nigdy. Kolaboracja z Niemcami kończyła się śmiercią, proszę pani, przez sądy wojskowe w Polsce okupowanej. Eee, I powiem tylko tyle. Powinna pani się podać do dymisji. To jest trzeci film już, który nagrywam, albo i czwarty, przepraszam. Te trzy pierwsze e, e, mogłaby się pani poczuć obrażona. Więc myślę, że tym niech pani weźmie sobie pod uwagę ten film e, i poda się do dymisji. Po prostu zniknij, kobieto, z życia politycznego.